Marta?
Cześć.
Cześć.
Studio jest zamknięte.
To mogłaś wziąć klucze?
Nie mam uprawnień.
Aha, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę 716, tam jest nasze studio.
Było.
Co było?
Studio było, już nie jest.
Jak to nie jest?
No bo dzwonił pan Rutka i powiedział, że już nie jest. Kazał zamknąć i kluczy nie wydawać.
Aha, no dziękuję. Rozumiesz coś z tego?
Kombinator jeden. Igor? Co ty wyprawiasz? No stoimy pod studiem i, nie wiem, mamy klamkę pocałować? No. Dobrze, ale wiedz, że jestem wściekła i to niczego dobrego nie wróży.